Get low when the whistle go. Get low when the whistle go.
Witam wszystkich ponownie serdecznie, tutaj jest PanBiedny, zapraszam was na kolejny odcinek z Need for Speed Most Wanted. Dzisiaj zagramy nie innym autem jak Subaru Impreza. Dobra, to co, może zobaczcie, jak ona wygląda z boku, nie z boku i tak dalej, i tak dalej. Tu tak, tu tak, tu tak, tu tak, tu tak i tu tak. Subaru, wcześniej było Mitsubishi, teraz Subaru. Jak wiadomo, macie wiadomo, te dwa auta no, tak ze sobą walczyły tak naprawdę o miejsce w sercach kierowców. <laughs> Jeżeli gramy Subaru, to tak naprawdę tylko niebieski kolor się liczy. Aktualne Subaru, czyli to tutaj, nie zbyt mi się podoba, szczerze powiedziawszy, no nie tędy droga, ale o gustach się nie dyskutuje. Dobra, to co, może przejdziemy sobie jakiś wyścig. Ostatnio zauważyłem, że przeszedłem tak naprawdę na łatwym poziomie. Więc teraz postanowiłem przejść coś na nieco wyższym. Dobra, rozpocznijmy wyścig. Do boju kowboju. Oczywiście, jeżeli będę miał jakieś stłuczki, wypadki, no cóż, bywa i tak. To w sumie tyle. Tutaj oczywiście ścigamy się z takimi samochodami jak z Lexus LFA, co jest w ogóle śmieszne, bo takie Subaru nie ma najmniejszych szans z takowym autem. Ale co ja tam wiem. Dobra, nitro i do przodu. Uuu. Uuu. Dobra, tu ktoś już... Ajajaj. Szmaciarzu. A, jeszcze fajna muzyka naprawdę w tle leci. Dobra, trzecia pozycja nie jest tak źle. Aczkolwiek wiadomo, celujemy w pozycję pierwszą. Kto tam jest przede mną? To wygląda jak Ford. Dobra, pojedziemy tędy. Ford i... A, to już nie wiem. Forda już wyprzedziłem, no dziwne, żeby nie. To jest Audi A1. W sumie... Nie, to Audi jakoś mnie do siebie nie przekonuje. Ale go zepchnąłem elegancko. Dlaczego trąbisz, baranie? Dobra, aktualnie jestem pierwszy i nie planuję oddać tej pozycji. A to nie będzie takie hop do przodu, ponieważ kurde, jak to mam wszystko na ultra i tak dalej, i tak dalej, to po prostu te światła to wszystko naprawdę eleganckie. Aj, czerwony kolor, no dobra, ich będzie. I to światło po prostu oślepia mnie.
Uuu, bo jak tutaj w coś wywalę. Dobra, okej, elegancko. Minuta 26 i chyba nawet pobiłem, tak? Pobiłem rekord elegancko. Jak sami widzicie, to jest speedwall, czyli tam ściana prędkości. I ona pokazuje wam waszych znajomych, jakie oni mieli po prostu rekordy na danym torze. I tak to więcej wygląda. Dobra, lecimy z kolejnym wyścigiem. O, Audi minie. Ko Subaru. To jest Ford. <laughs> Dostosować auto. Tutaj chyba tak naprawdę nic nie musimy. Co zobaczymy, wytrysk mnie nie interesuje. Ja strasznie boję się tej muzyki w tle, którą słyszycie. Dobra, to jest na łatwym. To co, może jakiś tor byśmy pocisnęli? Coś dłuższego, nie? To nie może być nieciekawe po prostu. Czekajcie, wyścigi. Odległość do startu. Nie, dobra, pociśniemy. Tak, to jest to? Dobrze, dobrze widzę? Tak, to jest to. Rozpocznijmy wyścig. Coś dłuższego. Oczywiście wiadomo, ja to będę przechodził naprawdę po dwa wyścigi, żeby was po prostu nie zanudzić. I w sumie to wszystko. Ten tor jest naprawdę trudny. Tutaj łatwo cokolwiek przypieprzyć. To bardziej, że ścigamy się z trójką przeciwników. A oni byle cipami niestety nie są. Dobra, Mitsubishi, sorry chłopaku, ale odpadasz. Uuu, chyba w coś przypieprzę. Nie, dobra. <laughs> No, na przykład jak sami widzicie, to jest ten Nissan Skyline. Takie Subaru nie miałoby najmniejszych szans z takowym samochodem, ale okej. To jest tak naprawdę tylko NFS. Trudno się tutaj spodziewać czegoś realnego. <laughs> A muzyka wtedy też jest naprawdę fajna. Ogólnie tutaj muzyka w tym NFS-ie, no nie jest najlepsza, ale da się przeżyć, jak dla mnie jest okej. Dobra, okej, tutaj. Okej, nic mi... Wow! Przejechałem! No to beka. <laughs> Jak się rozpędziłem, to już na maksa. A dobra, mam jeszcze pakiet nos, więc nie ma problemu, żeby dogonić moich przeciwników. No kurde, no z tym Lexusem, no takie Subaru nie ma najmniejszych szans, a nie wiem, co on tutaj robi. Zresztą, jak nie wierzycie, możecie śmiało zobaczyć jego specyfikację takiego Lexusa. No to cóż, no, szczęka opada, ta? Dobra, jestem pierwszy, nie planuję oddać mojej pozycji. No chyba że na chwilę. Okej, to jest samochodzik, jego jakoś miniemy. Dobra, piękny drift. Tu też nie musimy, aczkolwiek co mi zależy. No i tutaj, żeby się zmieścić, to ograniczę praktycznie z cudem. Nie, dobra, okej. Zwolniłem specjalnie, żeby nie uderzyć w tamten samochód. Wow, zobaczcie na mapę, jeden przeciwnik już o coś przypieprzył. <laughs> No i policja oczywiście. Dobra, ja potem im ucieknę, z tym nie będzie problemu. Przynajmniej tak mi się wydaje, no.
Code 3 authorized. Advise of progress, over.
Uuu, jak tutaj o coś przywalę. Uuu, <laughs> dobra, miałem szczęście. Nie, w sumie to nie szczęście, to jest skill.
Contact code 3.
To jest w sumie skill, <laughs> a co mi tam? O, policja straciła wizję, no i dobrze. Oczywiście w tej chwili ścigamy się na poziomie średnim. Tam chyba nawet było, że na poziomie. Gdy wczytywała się gra, mapa w sumie. W sumie to dokładnie wyścig. To tam jest chyba pokazane, na jakim poziomie się ścigam. Więc nie ma lipy. Wow. Uuu, dobrze, że ta blokada była, bo gdyby nie ona, ja bym sobie pojechał dalej prosto. <laughs> Więc sami wiecie, rozumiecie, trzeba często gęsto patrzeć się na mapę.
Copy that. We'll assign assistance as soon as
Oczywiście mogę także dla was nagrać multi, z tym nie ma problemu. Tylko zależy, czy chcecie. W ogóle film jest w 60 klatkach, a naprawdę NFS w 60 klatkach wygląda przepięknie. Podobnie jak Battlefield czy Titanfall, więc polecam odpalić. HD i do przodu. Dobra, piękny poślizg. Tutaj za wolno jechałem, żeby driftować sobie elegancko. I tutaj, żebym się jeszcze zmieścił. Dobra, z pełną prędkością. Uuu, elegancko. No i meta. Tam policja mnie jeszcze ściga, ja im za chwilę ucieknę. 3:30, znowu pobity rekord. <clears throat> Jeszcze na nagraniu, więc elegancja Francja. Tam policja mnie dalej ściga, czy nie? O, żem przypieprzył, to był błąd. To był mega duży błąd. Bo gdybym... O, Dodge'a odblokowałem elegancko. Dobra, uciekniemy im, nie ma lipy, co? Naprawdę, nie jest jakoś mega trudno uciec policji. Aczkolwiek ja po prostu nie lubię się z nimi bawić. Dla mnie to jest nudne, naprawdę. Nigdy nie lubiłem bawić się z policją, uciekać i tak dalej.
assist lead in grid by all units in code 3 pursuit.
To jest nic specjalnego, nic ciekawego.
Vehicle has not been located.
Jak dla mnie liczył się tak naprawdę tylko i wyłącznie wyścigi.
Return to duty until further notice.
O Jezus, nie, nie biały. Biały to brak koloru. Dodge'a oczywiście tak samo nagram. No bo jednak Dodge to taka podstawa, wiecie. <laughs> Czy chociażby Mustanga. Nawet jakieś starsze auto, dlaczego by nie? Jakiś Mercedes oczywiście tak samo się pojawia. Tutaj jest zmiana tak naprawdę kolor na niebieski. Subaru niebieski kolor, to się po prostu dodaje. Okej, więc cóż, to było na tyle. Mam nadzieję, że komentarz, jak i ten gameplay wam się podobał. Standardowo zapraszam do komentarzy, subskrypcji i ocen. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Hejos!